W dwa tysiące trzecim roku na spotkaniu w Seattle uznana francuska reżyserka Claire Denis powiedziała, że swój pierwszy film pełnometrażowy nakręciła w wieku czterdziestu lat. Na publiczności siedziała wtedy Lynn Shelton, wówczas sama dobijająca czterdziestki. Od jakiegoś czasu nosiła się z zamiarem spróbowania się w reżyserii, ale bała się, czy nie jest za późno na nową drogę kariery. Słowa Denis zmotywowały ją do działania. W roku dwa tysiące szóstym wygrała swoim debiutem We Go Way Back na festiwalu kina niskobudżetowego Slamdance, a każdy następny obraz otwierał jej kolejne drzwi. Jej filmy wyświetlano w Cannes, kręciła produkcje z gwiazdami, reżyserowała odcinki znanych seriali od Mad Men po Glow. Imponujące portfolio. W ciągu piętnastu lat reżyserka nakręciła osiem filmów, z czego siedem też sama napisała. Szczyt jej kariery mógł być dopiero przed nią. Niestety, Lynn Shelton zmarła w maju dwa tysiące dwudziestego roku w wieku pięćdziesięciu czterech lat. Byłem bardzo zagubiony, kiedy się dowiedziałem, bo, y, tak marnie kojarzyłem jej nazwisko, że musiałem ją wygooglać. Nie skojarzyłem, że widziałem jej dwa filmy i byłem bardzo zajarany od dawna, by obejrzeć jakiś inny, tylko nie mogłem go znaleźć albo nie szukałem wystarczająco dobrze. I, i teraz, przy tej smutnej okazji, może być ostatnia szansa, by włączyć ją do świadomości przynajmniej jakiejś części widzów, w tym mnie samego. Więc obejrzałem wszystkie osiem produkcji, a raczej te brakujące sześć. Okazuje się, że wiele z nich można znaleźć na naszych polskich platformach V O D. Linki znajdziecie w opisie. Polecam na start jej produkcję Siostra twojej siostry z dwa tysiące jedenastego. Jack, cierpiąc nadal po śmierci swojego brata, postanawia skorzystać z oferty przyjaciółki i spędzić trochę czasu samotnie w jej domku na łonie natury. Trafia tam jednak na siostrę rzeczonej przyjaciółki, która uciekła do tego samego domku z własnych powodów. Nakręcony prawie w całości w jednej lokacji lekki dramat to doskonały przykład dobrego kina Mumblecore. E, Mumblecore to jak coś to jest takie zbiorcze określenie niezależnych amerykańskich filmów, e, przeważnie opowiadających o problemach młodych dorosłych. Tworzone są na niskich budżetach i z naciskiem na naturalizm dialogów, często osiągany przez improwizację. Lynn Shelton, e, takimi narzędziami się właśnie posługuje. Mark Duplass to także jeden z czołowych filmowców nurtu. E, tutaj w roli Jacka. Pozostałe dwie role grają Emily Blunt i Rosemary DeWitt. Każda z postaci w Siostrze twojej siostry wchodzi ze swoim bagażem i tajemnicami. Więc przyjemnością w filmie jest nie tylko to, jak realistycznie wypadają rozmowy. Przed ekranem utrzymują nas też odkrycia fabularne. Siostra twojej siostry to świetny pomysł na pierwszy seans tak dla tych, którzy chcą się zaznajomić z Mumblecore, jak dla tych, co potrzebują dobrego startu do Lynn Shelton.
Jeśli chcecie coś bardzo lekkiego, trochę bardziej niedorzecznego, wiecie, w stylu komedii romantycznej, ale nadal fajnego, mądrego, bez czerstwych żartów, to polecam jej Życie nie gryzie, w oryginale Lagis. Keira Knightley gra tu dziewczynę, która widząc, jak jej krąg przyjaciół zaczyna się żenić i chrzcić swoje dzieci, czuje nagle jak w zamykającej się właśnie klatce. Ucieka więc kupować alkohol nastolatkom, w tym córce Sama Rockwella. To świetna rzecz, która nie oferuje całkiem prostej lekcji, bo postać Knightley nie jest po prostu zdzieciniała, a jej krąg znajomych, zwłaszcza mąż, to też nie jest człowiek, który coś tu zawinił. Polecam Lagis na seans dla tych, którym bardziej po drodze do Hollywood niż do kina autorskiego. Polecam też Lagis dla wszystkich, ale dla tych bardziej, wiecie, autorskich yy, krejzoli yy, też coś mamy, jak najbardziej. Mój ulubiony film Lynn Shelton to Nakręć ze mną porno. Tu też w jednej z głównych ról Mark Duplass. Tak w ogóle Marka w Polsce internetowa publiczność może kojarzyć z serii filmów na Netflixie Creep, gdzie gra tytułowego Creepa. Creep nazywany jest czasem mumble gore, że wiecie, że horror na zasadach na mumblecore. Okej, sorry, wracając do tematu. Lynn Shelton, Nakręć ze mną porno. No to jest król, to jest filmowy król cringe'u. Studium dynamiki męskiej heteroseksualnej przyjaźni. Chłopaki z dwóch światów, jeden pan nieuwiązany podróżnik, drugi już żonaty, upijają się po latach i wpadają na pomysł na projekt artystyczny, który będzie od nich wymagał, by odbyli ze sobą stosunek. No i zaczyna się ta dynamika badania się nawzajem, żaden nie chce się wycofać, próbują to przegadywać, no i naturalnie czuje się tę niewygodę sytuacji. Dwóch kolesi udających swobodę, nikt nie chce być tym zamkniętym, wiecie, dla niektórych widzów może to być zwyczajnie wyczerpujące, ale ja znalazłem tu tyle zrozumienia dla tej walki, chęci niebycia zamkniętym mężczyzną, jak nas uwarunkowała, żeby być ta kultura. Gorzej, kiedy ta sama macho energia nas trochę pcha do przełamywania tych barier, co nie? No mega mądre, a do tego wspaniale też uchwycone są relacje w związku kobieta-mężczyzna. Być może to właśnie Alicia Delmore jako żona postaci Duplassa jest najlepszą częścią tego filmu. No i dobra, dobra, to tyle. Nie będę was zasypywał tyloma polecankami w jednym materiale. Rzucę jeszcze tylko, że warto zobaczyć jej film na Netflixie Outside In, który kiedyś już polecałem. Jest to młodym gościu, który wyszedł z więzienia i zakochał się w jedynej osobie, która do niego przychodziła w odwiedziny, czyli byłej nauczycielce. I to jest tak jego, jak i jej historia.
Naturalnie to wszystko to tylko połowa filmografii. Lynn Shelton to autorka, która odnajdywała się tak w kinie dla festiwalowych świrów, fanów realizmu, jak i takim zwyczajnie grzejącym serce. Jestem pewien, że jej kariera zainspirowała już i zainspiruje kolejne pokolenia kobiet, które mogą być przekonane w pewnym momencie życia, że może jest już za późno na zmiany. Nie jest za późno. I to nawet jeśli swojej przyszłości nie możesz mierzyć w dekadach.